Cześć, witam Was na kanale Baba Radzi. Słuchajcie, dziś chciałam Wam pokazać patelnie, jakie sobie ostatnio zakupiłam. Może też się przekonacie do tego pomysłu. Zdecydowałam się na nie dlatego, że mają odpinaną rączkę i zajmują mało miejsca. Są tutaj trzy patelnie o średnicy dwadzieścia, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem centymetrów, plus oczywiście rączka, która jest odpinana. Jeśli chodzi o te patelnie, są one przystosowane do kuchenek gazowych, elektrycznych, indukcyjnych i kuchni ceramicznych. No, fajnie się prezentują, małe pudełeczko zgrabne, idealnie można zapakować je, wiecie, w jakieś opakowanie świąteczne i fajnie się sprawdzą jako prezent dla kogoś. Już Wam pokazuję, jak wyglądają. Sekund kilka. Okej. No oczywiście, wiecie, karta gwarancyjna, nie? Tu jest rączka. No jest dość ciężka, więc mam nadzieję, że też będzie taka, wiecie, wytrzymała. Ok, tu sobie zapinamy przyciskiem od spodu na patelni, a od góry mamy odpinanie tego jakby, tej rączki. Może tak lepiej widać. Ok. No i już same patelnie wyglądają dość solidnie, dość fajnie. Jakie będą w użytkowaniu, to niebawem się okaże, słuchajcie. Pokażę Wam test z ich użytkowania. No i zobaczymy. Tak się prezentują. To jest właśnie ta dwudziestocentymetrowa, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem, nie? To już taka dość spora, więc tutaj naprawdę można fajne potrawy przygotować. Ta mała idealna na śniadanie, małą jajeczniczkę. No a ta większa już możemy coś tam przygotować dla rodzinki fajnego. Z Gerlacha mam nadzieję, że mi trochę posłużą. Wiele patelni miałam. Te są właśnie takie y, fajne, kompaktowe. Idealnie można je złożyć. Zajmują mało miejsca. Także do zobaczenia w kolejnych filmach i wtedy będą testy. Cześć!